Dzień dobry, dzieci.
Cześć, dzieciaki. Pamiętacie mnie? To ja, Hops. Przybyłem do pani Magdy, żebyście o mnie nie zapomnieli.
Hopsie, na pewno pszczoły o tobie nie zapomniały. Czy wy wiecie, że dzisiaj jest ostatni dzień naszych zajęć w tym tygodniu? To jak myślicie, jaki mamy dzisiaj dzień? Tak, zgadza się, piątek. A czy może pamiętacie, jaki mamy miesiąc tego roku? Piąty miesiąc. Przypomnijmy sobie zatem, jak się nazywa piąty miesiąc w roku. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. Tak, mamy teraz maj. A dokładnie to jesteśmy już w połowie maja. Maj ma 31 dni, a dzisiaj jest 15. dzień maja. Dlaczego o tym wspominam?
No właśnie, pani Magdo, dlaczego pani wspomina o 15 dniu maja?
Oj, chyba, Hopsie, zapomniałeś, że dzisiaj jest dzień niezapominajki. Niezapominajka to jest taki kwiatuszek. Kwiatuszek ten lubi takie tereny, w których jest dużo wilgoci i nie za dużo słońca. Dlatego najchętniej rośnie na przykład w lesie przy strumyku. Ale są też niezapominajki, które możemy zasadzić w ogródku lub na balkonie. Ponieważ ja bardzo lubię ten kwiatek, mam go u siebie na balkonie. Spójrzcie, tak wygląda niezapominajka. Ma drobniutkie, maleńkie kwiatuszki z żółtym środeczkiem i niebieskimi płatkami. Może być też inna odmiana. Popatrzcie, taka, która ma białe, a nie niebieskie płatki. Ale jak już Wam powiedziałam, dzisiaj jest dzień niezapominajki. Co to może być za dzień? Jak nazwa tych kwiatuszków wskazuje, jest to dzień, abyśmy o czymś nie zapomnieli. Przede wszystkim byśmy nie zapomnieli o tym, że należy dbać o naszą planetę, o naszą Ziemię, żeby dbać o środowisko, żeby dbać o nasze rośliny, o wodę, żeby było na planecie czysto i żeby było dużo gatunków, nie tylko roślin, ale i zwierząt.
To jest także taki dzień, w którym mamy nie zapomnieć o ważnych dla nas chwilach, o ważnych dla nas osobach, o tym, co jest dla nas najważniejsze. I chciałabym Wam dzisiaj przeczytać pewną historyjkę o Hopsie.
O, to będę ja? Ja będę bohaterem tego opowiadania?
Tak, Hopsie, ty będziesz. Ach, ten Hops. Hops, hops, hops. Niosło się po okolicy. Hops, hops, bach. Nie, nie. Tym razem Hops na niczym się nie poślizgnął, ani o nic nie potknął. On po prostu usiadł z wrażenia. Usiadł na widok małej, malutkiej niezapominajki.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Mruczał, drapiąc się w zamyśleniu po głowie.
Pamiętam, że miałem o czymś pamiętać. Tylko o czym?
Bo Hopsowi od czasu do czasu zdarzało się zapominać to o tym, to o tamtym. Zresztą nie ma co mu się dziwić. Miał tyle spraw na głowie. Jesienią hopsał po okolicy, ścigając nitki białego lata i zbierał kurki z panem Mieciem. Zimą uczył się jeździć na łyżwach albo razem z bałwankami śmigał na sankach. Wiosną przekomarzał się z ptakami. Czasami wręcz nie wiedział, w co łapki włożyć. Tym razem jednak Hops dał sobie słowo, że nie zapomni. Nie i już, za żadne skarby świata. Bo ta sprawa, pamiętał to doskonale, była zbyt ważna, by pozwolić sobie na jakieś zapominalstwo. Tylko co to była za ta sprawa? Gdyby Hops miał trąbę, związałby ją sobie w supełek pamięci. Czytał gdzieś, że to bardzo skuteczna metoda. Ale na czym ma sobie zawiązać supełek ktoś, kto nie ma trąby? Wobec braku trąby Hops zdecydował się na inne rozwiązanie. Postanowił skorzystać z pomocy niezapominajki. Ten biały kwiatuszek miał podobno świetny wpływ na zapominalskich. Wystarczyło powierzyć mu sprawę, o której za żadne skarby się nie chce zapomnieć, a kwiatuszek przypominał o niej w odpowiednim momencie. I rzeczywiście, widok niezapominajki natychmiast przypomniał Hopsowi, że ma o czymś pamiętać.
Tylko o czym? O czym, niezapominajko, powiesz? Prosił, ponaglając i pochylając się nad kwiatkiem. Ale niezapominajka tylko spoglądała na Hopsa figlarnie, nie odpowiadając ani jednym słowem. No mów proszę prędzej, szybciej, chyżej, niecierpliwił się. Niezapominajka jednak nadal milczała jak zaklęta. Tylko echo powtórzyło za Hopsem. Chyży, chyży, chyży. No jasne, chyżełko! Hops aż hopsnął z radości. Dzisiaj są urodziny ślimaka Chyżełki. W jednej chwili przypomniał sobie wszystko. I to, że kilka dni temu własnoręcznie zapakował w łopianowy liść prezent, i to, że pan Żółw od tygodnia już sunął w stronę domu ślimaka. A nawet to, że na urodzinach sympatycznego Chyżełki mieli się zjawić wszyscy sąsiedzi. Już pewnie są w drodze. <laughs> Dzięki, niezapominajko! Hopsam, żeby się nie spóźnić. Rzucił i już go nie było. Hops. Kochani, powiedzcie mi, o czym Hops starał sobie przypomnieć? Tak, macie rację. O urodzinach ślimaka Chyżełki. A jaki kwiatek zobaczył Hops? Oczywiście, tę niezapominajkę. A powiedzcie mi, jak wygląda niezapominajka? Tak, macie rację. Ma niebieski kwiatuszek i żółty środek. Niebieskie są płatki, środek jest żółty, no i ma maleńkie listeczki. A powiedzcie mi, co wam się podoba w tym kwiatku? Tak, na pewno kolory. No i to, że pomaga nie zapomnieć o ważnych sprawach, prawda? A powiedzcie mi, dlaczego czasem Hops zapominał o różnych sprawach? Tak, macie rację, Hops jest bardzo, bardzo zapracowany. O każdej porze roku. Albo co robi zimą, pamiętacie? Tak, zimą nasz Hops Razem z bałwankami śmigał na sankach. Co jeszcze robił? Pamiętacie tę historię? Jak jeździł na łyżwach? Tak. A wiosną przekomarzał się z ptakami? Przekomarzać to znaczy tak sobie żartować, kłócić się, ale tak na żarty. Wesoło. A pamiętacie, co robił wiosną? Jesienią, przepraszam, jesienią. Tak, zbierał kurki z panem Mieciem. A wiecie, co to są kurki? Nie, nie, nie. To nie chodzi o te ptaszki, które nam znoszą jajka. Nie, kurki to jest nazwa grzybów, które zbiera się w lesie właśnie jesienią. I tym właśnie zajmował się przez wszystkie pory roku nasz Hops. Dlatego był tak zapracowany, że zapomniał, o czym ma pamiętać. Dlaczego Hops zwrócił się o pomoc do niezapominajki? No właśnie, ponieważ niezapominajka, jak nazwa wskazuje, nie pozwala zapomnieć o bardzo ważnych sprawach. Czy Hops przypomniał sobie, o czym miał pamiętać? Tak, macie rację. Przypomniał sobie o urodzinach pana Ślimaka Chyżełko. A wy, kochani, o czym chcecie pamiętać? Jakich ważnych rzeczy nie chcecie zapomnieć? Pomyślcie teraz, co jest takiego dla was najfajniejszego, najprzyjemniejszego, o czym zawsze chcecie pamiętać. A żeby wam pomóc w tym, proponuję, żebyście dzisiaj namalowali sobie kwiatuszek niezapominajki. Przykleili gdzieś na lodówce albo może na meblach gdzieś, gdzie rodzice pozwolą. Jak będziecie sobie chcieli przypomnieć o miłych i ważnych rzeczach, wtedy spojrzyjcie na tę niezapominajkę i przypomnijcie sobie, co jest takiego ważnego.